Witamy Państwa serdecznie na bardzo wesołym stoisku firmy ROZETTE. Jesteśmy na targach w hurtowni ABRO i spotkaliśmy się z...
Dawidem Bieńkowskim.
Spotkaliśmy się tutaj z Dawidem z firmy ROZETTE, który od wielu lat obsługuje klientów chociażby na targach. I właśnie teraz pokażemy, jakie nowe hity wprowadziła firma ROZETTE na rynek. To co, zaczynamy, Dawid?
Zaczynamy.
To, co jest największym hitem tego sezonu, to nowa kolekcja artykułów fit dla osób, które zajmują się sportem. Dawid, co my tu mamy? Mamy tutaj skakanki, one są dostępne w dwóch kolorach. Troszeczkę bliżej, pięknie. Dobra, co jeszcze mamy? Widzę, że mamy ręcznik. Czy on tutaj również jest dostępny w dwóch kolorach? Otworzysz to pudełko? Zobaczymy, jak to wygląda. Bo to jest zwykły ręcznik, rozumiem, tak? Jakiej wielkości? Mamy jakiś rozmiar? Czy to jest jakiś specjalny ręcznik dla osób ćwiczących? Tak, dobrze. I co jeszcze? Mamy jeszcze gumę do rozciągania, tak? W zestawie, czyli trzy produkty, tak? Od razu. Super, naprawdę fajny pomysł. I to mamy dostępny kolor czarny, różowy i wydaje mi się, że jeszcze niebieski, tak? Ręczniki mamy w dwóch kolorach. W opakowaniu z gumami mamy trzy gumy w trzech odcieniach różu. Czyli podsumowując, opakowanie z gumami. Mamy ręczniki w dwóch kolorach, różowym i niebieskim, skakankę w kolorze różowym i czarnym. O właśnie, może pokażemy tutaj pięknie, jak to wygląda. Skoro mówimy o fitnessie, to każda ćwicząca osoba musi mieć przy sobie butelkę z napojem. W ofercie firmy ROZETTE mamy termosy w trzech kolorach: biały, czarny i różowy. Również mamy butelki szklane w takich skarpetach. To już była oferta z zeszłego roku, tylko były troszeczkę inne, że tak powiem, opakowania tej butelki w kolorze czarnym dla mężczyzn i typowy damski. I również to, co jest takim hitem nad hitami, jest butelka na napoje w kształcie hantla. Butelka na wodę w kształcie hantla w kolorze takim czerwonym, różowym i czarnym. Czy możemy zobaczyć, jak się otwiera tą butelkę? Pięknie pakowane. To, co jest bardzo istotne, to może być to super produkt na prezent. I to jest taka butelka. Hantelek. Odkręcana, wykonana z plastiku. No i proszę, można sobie nawet to może służyć do ćwiczeń, bo tak naprawdę jak naleje się wody, no to tak jakieś pół kilo może być. Skarpetki już w ofercie firmy ROZETTE były, szczególnie w okresie świątecznym. Pakowane wówczas były Na przykład w słoiki, przy kubkach, w zestawach. Teraz mamy takie bardziej fitnessowe, proszę, nawet z takimi hard. No to chyba chodzi o ćwiczenie. Hard work, no tam mamy akurat. Tu jest work hard w kolorze niebieskim. Opakowanie ma dwie pary skarpetek. I w kolorze takim troszeczkę arbuzowym. Może to nie jest róż, ale taki arbuzowy. Pięknie prezentują się na displayach. Także fajny produkt do każdego sklepu z takimi gadżetami i nawet do sportowego. Kolejna seria, która zwróciła naszą szczególną uwagę, jest kolekcja, która nazywa się kolekcją Eko. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ekologię, to chodzi o to, że te produkty można wykorzystywać wielokrotnie, nie mówiąc o tym, że nawiązują do stylu życia eko, ponieważ na każdym z nich jest jakiś symbol, który prezentuje ten styl życia. Mamy tutaj ponownie szklane butelki w takiej skarpecie w kolorze czarnym, zielonym. Go Green. To, co zauważycie z zeszłego roku, to takie torby też były w ofercie firmy ROZETTE z właśnie hasłem Go Green. Także to jest świetna kolekcja, którą można sprzedawać w zestawach. To, co jest również fajne, to są kubki. Nie wygląda, prawda? Ale to jest kubek. Kubek taki, tylko że składany. Wymyjemy go i proszę, idealnie nadaje się do kieszeni. Kubki te oferowane są w kolorze różowym, zielonym, miętowym właściwie bardziej i szarym. I jeszcze mamy oczywiście termosy. Termosy oczywiście trzymają ciepło, idealnie nadają się nie tylko na siłownię, ale również na rodzinną wycieczkę do lasu. Dostępne są, jak widać, w trzech pięknych kolorach. Firma ROZETTE bardzo przykłada w tym roku, właściwie nie tylko w tym roku, uwagę do kolorystyki, czyli każdy produkt można łączyć, można kupować w zestawach, można kupować osobno. Wszystkie oferowane są w pięknych displayach, które ślicznie prezentują się w każdym sklepie. Jeżeli chodzi o kolekcję firmy ROZETTE, to oczywiście są produkty, na które bardzo zwracają uwagę, ale to, co nam szczególnie przypadło do gustu, to nowa kolekcja w takim stylu łowickim na przykład, czyli takie regionalne gadżety, które świetnie nadają się do sklepu z pamiątkami. Mamy szelki, mamy oczywiście kubeczki z pięknym wzorem, piękne kubeczki.
Z wzorem takim. Ale chyba najbardziej zafascynowało nas to, że firma ROZETTE idzie chyba w odzieżówkę, ponieważ oprócz skarpetek, które już są jakiegoś czasu, majtek, które były na święta, slipek męskich, mamy teraz szelki. Ciekawe, co będzie następne. Do zestawu kolekcji regionalnej mamy notesy. Zwróćcie uwagę, jak idealnie będą pasować do tych szelek. I na przykład do kubków. Mamy jeszcze ołówki, kolekcję ołówków, również stylizowane. Taka no idealna. Nie wiem, czy jeszcze są sklepy Cepelia, ale tak naprawdę ta kolekcja kojarzy nam się właśnie z sklepami kiedyś Cepelia. Mamy również lusterka. To są, rozumiem, lusterka otwierane. Idealnie nadają się do damskiej torebki. I również, zwróćcie uwagę, mamy lusterko, do którego pasują szelki i do którego pasuje taki oto kubek. Czyli piękne zestawy prezentowe właściwie na każdą okazję. Dzień mamy, dzień babci, dzień dziecka, dzień wakacji, no albo na przykład targi. Kiedyś firma ROZETTE słynęła z flower boxów. Zresztą dalej one są w ofercie firmy ROZETTE, ale nowością są takie boksy z pięknym misiem w kształcie różyczek. Mamy dwie kolorystyki, czerwona i biała. To jest czerwona, a tu mamy białą. W ofercie firmy ROZETTE, jak zawsze od wielu, wielu lat, najwięcej na stoisku znajdziemy oczywiście pudełek w różnych rozmiarach, pakowane po 10 z każdego rodzaju. Oczywiście również są pakowane na przykład po 3 albo po 4, ale to, co jest taką nowością, to jest to, że aż 10 pudełek rozmiarów jest sprzedawane po prostu w pakiecie. W tym roku firma ROZETTE obchodzi 30-lecie swojej działalności i od 30 lat tak naprawdę jest jednym z większych dostawców torebek okolicznościowych, pięknie grawerowanych, z brokatem, z dodatkami złotymi, srebrnymi, wielokolorowe, z dużym dnem, ekologiczne również, do wyboru, do koloru na każdą okazję. Niezmiennie to są produkty, które już od wielu lat są w ofercie firmy ROZETTE. Są to magnesy wszelakie na lodówkę, na tablicę. Są to również kubeczki, w tym roku szczególnie nastawione na takie kształty ze zwierzątkami. No i niezmiennie rozetki, bo właśnie od tego jest nazwa firmy ROZETTE.